Z Minecraftem od ponad roku jest niestety coraz gorzej. Jest to oczywiście winy Mojangu, który to tłumaczy się na różne sposoby, jeszcze do niedawna przede wszystkim pandemią, która to podobno bardzo wpłynęła na rynek i rozwój gier, albo nie tłumaczy się w ogóle, przy tym oszukując graczy. W dzisiejszym materiale postaram się zebrać do kupy wszystko, co Mojang zrobiło źle, lub co powinni zrobić i tego nie zrobili. Ogólnie będzie to materiał podsumowujący wszystko, co dzieje się z Minecraftem od ponad roku, czyli cały kryzys tej gry, który miejmy nadzieję wkrótce dobiegnie końca. Jeśli ten materiał Wam się spodoba, koniecznie zostawcie tutaj łapkę w górę dla zasięgu, subskrypcję, bo brakuje naprawdę niewiele do trzech tysięcy, a także po obejrzeniu napiszcie komentarz z Waszą opinią o tym wszystkim, co się dzieje ostatnio z Minecraftem i z Mojangiem, oczywiście bez żadnych przekleństw. A teraz już bez zbędnego gadania, zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od początku całego kryzysu Minecrafta. Zaczął się on czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to dowiedzieliśmy się o podziale Caves and Cliffs Update na dwie części, czyli Minecrafta jeden kropka siedemnaście i jeden kropka osiemnaście. Już po wydaniu tych dwóch aktualizacji wielu graczy było znudzonych i oczekiwali czegoś lepszego, to znaczy jednej ogromnej aktualizacji. Na początku była na to nadzieja w jeden kropka dziewiętnaście, gdzie Mojang wspomniało na Minecraft Live, że chcą skupić się na imersywności biomów. Chcą sprawić, by gracz czuł się całkowicie zanurzony w grze. I zostały nawet przy tej okazji pokazane grafiki koncepcyjne z nowym brzozowym lasem. Niestety już dziesiątego maja dowiedzieliśmy się o anulowaniu aktualizacji biomów, w tym lasu brzozowego. Mojang wspomniało wtedy, że grafiki koncepcyjne nie są i nie były niczym zobowiązującym i że teraz nie skupiają się na ulepszeniu lasu brzozowego i innych biomów. I wszystko by było ok, gdyby nie to, że podczas Minecraft Live padły konkretne słowa deweloperki wspomniane już dzisiaj w filmie. Mojang nie raczyło tego wyjaśnić i widać zapominają, co obiecują graczom. Również przy tej okazji z głupiego powodu zostały również anulowane świetliki i tak jak ulepszenie lasu brzozowego, zostały one odłożone na półkę rzeczy do dodania. Jakby ktoś nie wiedział, świetliki miały być zjadane przez żaby, ale okazało się, że te są dla nich trujące i Mojang postanowiło je anulować. I po raz kolejny brakuje mi w Minecraft tego podziału. Podziału na grę i rzeczywistość. Nie chcą dodawać czegoś, co byłoby nielogiczne w normalnym świecie, nie chcą dodawać zagrożonych gatunków, by gracze ich nie zabijali. Jakby co oni sobie myślą, że zabije jakieś, dajmy na to dziesięcioletnie dziecko w Minecraft, rekina, który to zostałby dodany i za dziesięć lat zrobi to samo w realu? Chciałbym myśleć, że Mojang tak do tego nie podchodzi. Gdy jeszcze przy świetlikach i lesie brzozowym jesteśmy, warto wspomnieć, że na Minecraft Live mogliśmy zobaczyć grafikę koncepcyjną z nowymi bagnami, a w tle mogliśmy zobaczyć zaktualizowany las brzozowy. Kilka tygodni temu na Minecraft Now mogliśmy zobaczyć tą samą grafikę koncepcyjną, ale już bez lasu brzozowego.
Wróćmy do tematu głównego odcinka. siódmego czerwca została wydana rozczarowująca aktualizacja, czyli jeden kropka dziewiętnaście. Sam uważam, że zbyt mało w niej zostało dodane i gdyby Mojang faktycznie wzięło się do roboty i w jeden kropka dziewiętnaście dodało imersywność biomów i choćby głupie świetliki, to aktualizacja ta byłaby całkiem inaczej odebrana przez graczy. Już kilka dni po wydaniu aktualizacji została wprowadzona na snapshocie dla Minecrafta jeden kropka dziewiętnaście kropka jeden zmiana, która już totalnie pogrążyła Mojang, a mianowicie zgłaszanie graczy na serwerach prosto do Mojangu i ogromna lista rzeczy, a konkretnie wiadomości na czacie, za które można dostać nawet permanentnego bana na granie na wszystkich serwerach. Tak, dobrze słyszeliście, przez głupie rzeczy pisane na czacie na jednym serwerze, w nerwach czy emocjach, można nie zagrać już nigdy na żadnym serwerze. Wiadomości, za które można dostać bana, jest cała masa. Kilka z nich pozwolę sobie wymienić. Nękanie i zastraszanie, treści seksistowskie czy nazizm. I wiele, wiele więcej. Postawmy siebie teraz w sytuacji, w której to ktoś na serwerze by nas zabił czy coś ukradł i napisalibyśmy jakieś przekleństwo na czacie. Zwyzywali go, czy nawet dla beki albo na poważnie zaczęli mu grozić, oczywiście tylko i wyłącznie w grze. Na przykład oddawaj to, bo przyjdę i cię za... zrobię ci krzywdę. I ta osoba by nas zgłosiła i dostalibyśmy za to bana, a w skrajnych przypadkach nawet permanentnego bana. Z informacji, które dostaliśmy od Mojangu, każdą zgłoszoną wiadomość będzie weryfikował śledczy, czyli konkretna osoba. I teraz załóżmy, że zgłoszeń jednego dnia będzie kilka milionów, jak nie lepiej. Ile Mojang musiałby zatrudnić ludzi, żeby to wszystko ogarnąć? Tysiąc? Sto tysięcy? Milion? No właśnie. Zakładam, że Mojang sobie z tym nie poradzi i ogarną sobie jakiegoś bota. Bota do banowania graczy, którzy napisali coś na czacie. I w tym przypadku będzie ogromne prawdopodobieństwo pomyłki i to, że ktoś niesłusznie dostanie bana, nawet na zawsze. Nie powiem, że nie ma co winić Mojangu, bo zapewne polecenie o możliwości zgłaszania graczy przyszło z góry, to znaczy od Microsoftu. Ale Mojang mogło wiele zmienić, to znaczy dodać możliwość wyłączania i włączania tego na serwerach. Dodać opcję, dzięki której gracze byliby zgłaszani do administracji serwera, a nie administracji ogólnie Minecrafta. Niestety, sądząc po najnowszych zapowiedziach, Mojang nie zamierza się z tego wycofać, a wręcz przeciwnie. Będą w to brnąć dalej. A powiem lepiej. Mojang zapowiedziało, że zgłaszanie graczy sięgnie starszych wersji, nie tylko jeden dziewiętnaście jeden, ale i jeden dziewiętnaście, jeden osiemnaście, jeden siedemnaście, a może nawet jeden osiem. Ten pomysł, ale i ogólnie zgłaszanie graczy nie podoba się prawie wszystkim, dlatego że dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy nie chce, żeby coś takiego zostało dodawane do gry. Powiem więcej, gracze próbują z tym walczyć poprzez tworzenie pluginów, które to blokują możliwość zgłaszania graczy. Właściciele serwerów również z tym walczą przez informację, że za zgłaszanie ich graczy na ich serwerze będzie permanentny ban. Miejmy nadzieję, że w związku z tym wszystkim, co się dzieje, Mojang jeszcze wycofa się z decyzji możliwości zgłaszania graczy lub jakoś odpowiednio to wszystko ogarnie. Albo chociaż nie będzie banować serwerów z pluginami blokującymi ten ich nieśmieszny wybryk.
Żeby tego wszystkiego było mało, we wtorek dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miała wyjść wersja jeden dziewiętnaście kropka jeden, ale z jakichś przyczyn się ona nie pokazała. A dzień później, czyli dwudziestego dziewiątego czerwca, gdyby wersja jeden kropka dziewiętnaście kropka jeden wyszła, byłaby ogromna szansa na snapshot, bo na bugtrackerze pojawiła się już jakiś czas temu wersja jeden kropka dwadzieścia. Ale nic z tego nie wyszło. Mam nadzieję, że albo w tym tygodniu, albo w ostateczności w przyszłym tygodniu wyjdzie wersja jeden dziewiętnaście kropka jeden, a chwilę później pierwszy snapshot dla jeden kropka dwadzieścia, czyli miejmy nadzieję aktualizacji, która uratuje upadającego Minecrafta i zmieni choć delikatnie zdanie społeczności na temat Mojangu. Ale nie, nie cieszcie się na zapas, bo coś czuję, że szykuje się dla Minecrafta ogromna cenzura. Już teraz na Bedrocku, nawet na trybie jednoosobowym, nie możemy na tabliczkach używać niektórych słów, nie możemy nazywać danych itemów słowami, które to zostały ocenzurowane. A jest ich już dziewięćset siedemdziesiąt siedem i prawdopodobnie za niedługo będzie ich coraz, coraz więcej. Działa to w ten sposób, że nazywając coś w kowadle i używając nazwanych przez Mojang obraźliwych słów, wyskoczy nam komunikat. Prowadzony przez ciebie tekst zawiera słowa, które mogą być obraźliwe dla innych, dlatego też nie można go użyć. Spróbuj ponownie. Na tabliczkach, w książkach czy na czacie również mogą zostać ocenzurowane słowa, zarówno angielskie, jak i polskie. Z dnia na dzień jest tak naprawdę coraz gorzej, co pokazuje ten materiał. Kto wie, co nas czeka w najbliższej przyszłości, jeśli chodzi o tę naszą ukochaną grę. No i dobrnęliśmy do końca tego odcinka. Jak sami widzicie, cała ta sytuacja nie jest zbyt wesoła dla graczy, a to, co robi Mojang, jest po prostu żałosne. Mam nadzieję, że szybko się ogarną i szczerze trzymam za to kciuki. Bo mimo tego, że nie jestem na YouTube tylko dla Minecrafta i pewnie bym sobie bez niego poradził, to jednak mega przykro by było dalej patrzeć, jak Minecraft upada i w końcu upadnie na dobre. Pewnie zaraz będą komentarze typu łe, Minecraft nie upadnie. I zgodzę się z tym, bo słowo upadnie można zrozumieć na dwa sposoby. Po pierwsze, Minecraft może przestać dostawać aktualizacje, co raczej się nie stanie, bo przez najbliższe kilka, jak nie kilkanaście lat te aktualizacje Minecraft dostawał raczej będzie. Bardziej chodzi mi o to drugie znaczenie słowa upadnie, czyli będzie otrzymywał aktualizacje, które będą tylko nudzić i rozczarowywać graczy. Mimo tego, że dostałby na przykład pięćdziesiąt aktualizacji takich jak jeden dziewiętnaście, w których to podczas wydawania aktualizacji byłyby anulowane zapowiedziane rzeczy, to wielu graczy by po prostu się Minecraftem znudziło i przestaliby w niego grać. Jeśli opcja zgłaszania wejdzie też w życie, to wielu graczy może przestać grać na serwerach, albo na wielu z nich może zostać zbanowanych za pierdoły, zapewne przez bota. I raczej przez słabe aktualizacje i mega głupie wybryki Mojangu pokroju zgłaszania graczy, Minecraft może upaść. Przynajmniej moim zdaniem. Myślę, że mnie zrozumieliście, a jeśli by coś było niejasne, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Przypominam o zostawieniu łapki w górę dla zasięgu, subskrypcji, bo lecimy po trzy tysiące, a ja wam już nie zabieram więcej czasu, dziękuję wam za oglądanie tego niezbyt wesołego materiału. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!